Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Dzisiaj przyszedł czas na ulubieńców sierpnia e, i oczywiście już tradycyjnie muszę Wam powiedzieć, że czas dla mnie naprawdę leci mega, ale to mega szybko. E, niedawno zaczynały się wakacje, pamiętam wszystkie wyjazdy, pakowania i ta sama satysfakcja z wakacji. Już zaczynamy jesień, e, już idziemy do szkoły, co po niektórzy do liceum, do gimnazjum, e, studenci mają jeszcze jeden miesiąc e, wolnego, także zaczynamy wrzesień, niedługo jesień i ja już się po prostu śmieję do wszystkich, że zanim się obejrzymy, będą już święta. Także dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców sierpnia. Jest tego troszeczkę, trochę pielęgnacji, z kolorówki mam mało rzeczy, mam takie trochę rzeczy jedzeniowe również. Także zapraszam Was bardzo gorąco do oglądania i mam nadzieję, że spędzicie razem ze mną dzisiaj miło czas. Zaczynam od kolorówki, tutaj szybciutko, bardzo, ale to bardzo dużo pytań jest na temat tego produktu. Jest to mój zdecydowanie ulubieniec i tutaj bym skłamała, jeżeli bym powiedziała, że jest to ulubieniec sierpnia. Jest to ulubieniec tych wakacji. Po prostu jest to pomadka, którą mam non-stop na ustach i z którą się nie rozstaję e, i która po prostu podbiła moje serce. Mówię tutaj o pomadce z Maka i jest to oczywiście e, wykończenie Cream Sheen i jest to... E, numerek chciałam powiedzieć. Jest to nazwa Speak Louder. Dostaję bardzo, bardzo, bardzo dużo e, pytań na temat tej pomadki. Ona jest taka fajna, jest taka konkretna, krwista, wpada w taki ciemny, e, matowy róż. Także polecam bardzo gorąco dla blondynek, dla brunetek. E, no uwielbiam po prostu zdecydowanie e, ulubieniec tych wakacji. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o e, kolorówkę, jest to... E, puder, puder matujący z Sephory. Ja ten puder kupiłam, będąc w Warszawie y, u Karoliny i u Olgi y, i kupiłyśmy go na jakiejś promocji, on kosztował chyba pięćdziesiąt trzy złote, nie chcę tutaj skłamać, kupiłyśmy go na promocji, zupełnie nie pamiętam, ile kosztował. Y, jest to puder matujący z Sephory, y, który po prostu sprawdza się u mnie w tym miesiącu rewelacyjnie. Y, odłożyłam mojego Maka i teraz cały czas używam ten, y, ten właśnie puder. Jest bardzo fajny, bardzo praktyczny. Y, tutaj mamy lustereczko, mamy też taki puszek, którego ja nie używam, ale jest naprawdę fajny, jeżeli chcemy go zabrać na przykład ze sobą do torebki. Ja mam kolor, już Wam zaraz powiem, mój kolor to jest medium dwadzieścia pięć i wygląda tak. Naprawdę bardzo, bardzo fajny produkt, dzięki któremu makijaż mój utrzymuje się na mojej buzi naprawdę, naprawdę długo, bo nawet jeśli wracam z pracy, to ta moja twarz jest jeszcze taka fajnie zmatowiona. Także Sephora i puder matujący polecam bardzo gorąco. Jeżeli chodzi o kolorówkę, tutaj szybciutko, bardzo szybko jeszcze wspomnę o moim komforterze B zero dziewięć z Maka.
który po prostu sprawia, że moje policzki nie dość, że są bardzo rozświetlone, bardzo ładnie błyszczą i wyglądają bardzo fajnie i naturalnie. Jest to bronzer rozświetlający. Daje bardzo fajny efekt na policzkach i no, nie rozstaje się z nim. Myślę, że w zimę i w jesień również będę z niego korzystać. I to tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o kolorówkę. Teraz szybciutko przejdziemy do pielęgnacji. Tutaj coś, co u mnie doskonale znacie, będąc w Białymstoku odkryłam Dove. Dove, który pachnie wspaniale, który uwielbiam stosować, fajnie się u mnie sprawdza. Sprawdzajcie w Rossmannach, bardzo często jest na niego promocja i możecie go kupić za sześć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Także polecam bardzo gorąco. Nie wiem, jak to jest u osób, napiszcie mi, które, które pocą się dość mocno. Ja mam pod, pod, <laughs> Ja mam potliwość dość minimalną, więc u mnie każdy antyperspirant świetnie się sprawdza. Także zerknijcie na Dove, naprawdę bardzo fajny. Przechodzimy dalej. Krem, który mnie zauroczył, który sprawił, że moja skóra wygląda teraz naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Ja już Wam kiedyś o nim mówiłam. Jest to krem z Elizabeth Arden Skin Balance Night Creme. Jest to krem do twarzy na noc, bardzo fajnie nawilżający, do cery normalnej i suchej. Ja Wam powiem szczerze, że miałam bardzo rozszerzone pory, troszeczkę zaskórniaków i wydaje mi się, że ten krem świetnie nawilżył moją buzię i zmniejszył mi pory, tak moi drodzy, dlatego już pokażę Wam zużycie. Zużycie jest takie yy, i jestem w stanie Wam teraz powiedzieć, że na pewno po ten produkt, po ten krem, jeżeli to, ten mi się skończy, na pewno po niego sięgnę, bo sprawdza się u mnie rewelacyjnie. Także jeżeli szukacie fajnego nawilżenia, jeżeli macie cerę suchą bądź normalną, sprawdzi się u Was na noc naprawdę fantastycznie. Kolejna rzecz, o której też szybciutko chciałabym powiedzieć, jest to peeling. Wiecie, że ja jestem wielką fanką peelingu Saint Ives morelowego do całego ciała. Jakiś czas temu odkryłam właśnie ten peeling Saint Ives, również morelowy, do naszej buzi, który nie dość, że ma atrakcyjną cenę, można go kupić w Superdrugu, w każdym dużym supermarkecie, to fantastycznie yy, peelinguje moją buzię. Jest bardzo fajny, bardzo przyjemny, konsystencja jest kremowa, yy, nie przeciąża skóry, nie jest mocno ostry. Kto nie lubi takich mocnych, ostrych peelingów, będzie z niego zadowolony. Buzia wygląda po, nich, po nim po prostu jak buzia niemowlaka. Także polecam bardzo gorąco, jest to peeling, który naprawdę ostatnio podbił moje serce. Ja go używam raz albo dwa razy w tygodniu. Myślę, że to jest wystarczająco, jeżeli chodzi o moją skórę. Kolejna rzecz do pielęgnacji, bo trochę jest pielęgnacji. Ostatnio miałam małe problemy z wypryskami. Nie wiem czemu, ale cały czas jacyś nieprzyjaciele na mojej twarzy się pojawiali i to mnie po prostu e, doprowadzało do gorączki. I postanowiłam powrócić do produktu, który używałam już jakiś czas temu.
jakieś dwa lata temu. Jest to nic innego jak żel e, z Clinique'a, e, który ma nam wysuszać e, pryszcze. Jeżeli chodzi o ten produkt, jestem z niego naprawdę mega zadowolona. E, zawsze przed snem, po oczyszczonej buzi, e, jak widzę, że mam jakiegoś nieprzyjaciela, traktuję go tym oto produktem, moi drodzy. Na drugi dzień wstaję i żeby Wam nie skłamać, te pryszcze są fajnie wysuszone, a po południu już ich nie widać. Dlatego dla mnie to jest dość mocny, alkoholowy produkt. Na temat... E, na, <laughs> natomiast jeżeli chodzi o pryszcze, to bardzo łatwo sobie z nimi radzi. Także uwielbiam go stosować właśnie na noc, na oczyszczoną buzię, e, położyć go sobie na te pryszcze, pójść spać. Rano pryszcze są super wysuszone, a po południu już znikają. Także to jest takie moje małe cudo, które sprawia, że e, pryszcze na mojej twarzy bardzo szybko znikają. Polecam bardzo gorąco. E, nie pamiętam dokładnie ceny, ale naprawdę jest bardzo wydajny i się opłaca. E, I przedostatni produkt, jeżeli chodzi o pielęgnację ten miesiąc, to jest Clarins, e, Clarins, e, jest to serum, które ma zmniejszać nasze pory. Tak, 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 działa cuda, będę do niego powracać, jest to jedne z lepszych serum, jakie ja naprawdę, moi drodzy, używałam. E, bardzo fajnie pachnie, ma taką fajną pompeczkę tutaj, e, zapach jest naprawdę znakomity, jeszcze rano utrzymuje się na mojej buzi, mimo że mam na sobie e, krem ten z Eliz- Elizabeth Arden. E, Jeżeli chodzi o produkt, faktycznie zmniejsza pory. Faktycznie zmniejsza pory, e, pozbywa się tych czarnych zaskórniaków na naszej buzi. Dlaczego tak mówię? Ponieważ ja wcześniej używałam ten tonik z Neutrogeny, który ma zmniejszać pory i eliminować zaskórniki czarne. Ten tonik kilka razy mi się skończył, odstawiłam go i po prostu, no niestety, pory się powiększały, zaskórniki się robiły i było po prostu do de wszystko, moi drodzy. Kupiłam ten produkt i jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki z dnia na dzień moje pory i zaskórniki znikały. Także polecam bardzo gorąco, świetny produkt, świetny zapach i, i na pewno jest to chyba teraz moje serum number one. Polecam. Ostatnia rzecz, o której bardzo szybko, maseczka z Origins, ta Drink Up Intensive Overnight Mask. Dzisiaj coś mi się taki jęzor plącze, ja już Wam kiedyś mówiłam, super zapach, zapach owocowy, e, czuję tutaj papaję, czuję tutaj mango. Jest to maseczka na twarz, którą e, po oczyszczeniu naszej buzi zakładamy na twarz, idziemy spać, ona bardzo szybko wsiąka, także nie musicie się martwić, że ubrudzicie pościel, poduszkę, nie ma takiej opcji, bo bardzo szybko nasza skóra ją po prostu pije. E, Rano wstajemy ze skórą rozświetloną, e, taką przebudzoną, świeżą e, i do tego po prostu delikatną jak e, skóra, jak pupka niemowlaka, powiedziałabym. Dlatego jeżeli chodzi o maseczkę do twarzy, polecam bardzo gorąco tą z Origins. Ma bardzo dużo swoich fanów, mnie nie zawiodła, e, także koniecznie wypróbujcie. Oczywiście jest post na moim blogu, podlinkuję Wam na dole, jeżeli chcecie e, dowiedzieć się czegoś więcej na ten temat. Dobra, Bugi, bo się rozgadałaś, przechodzimy dalej.
Dalej coś, co mnie bardzo zauroczyło, coś, co również kupiłam w Warszawie, będąc u Karolci. E, nic innego jak pianka, truskawkowa pianka e, do mycia rąk z Bath and Body Works. Jest to po prostu cudo. E, zobaczcie, zużycie jest takie. Ja <laughs> używam tą piankę, teraz się możecie śmiać, tylko na specjalne okazje. Kiedy przychodzą do mnie goście, kiedy jest sobota, kiedy jest niedziela, chowam normalne mydło i wyjmuję tą oto piankę. Jest rewelacyjna, rączki przepięknie pachną, łazienka po niej pachnie, mm, także no, wiecie co, jestem po prostu załamana, że Bath and Body Works nie ma tutaj u nas i to mnie naprawdę smuci. Także polecam, jeżeli mieszkacie w Warszawie, jeżeli macie do nich dostęp, bardzo często są promocje, e, możecie je kupić dużo, dużo taniej, e, także lukajcie. No po prostu coś, co mnie w tym miesiącu zauroczyło. E, Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o zapach, także z Bath and Body Works, także zakupiony w Warszawie, będąc e, u Karolci. Jest to Sweet Pea e, i oczywiście mgiełka do naszego ciała, która pachnie rewelacyjnie i którą ja stosowałam e, bardzo, bardzo często w tym miesiącu. Mgiełka wygląda tak i macie tutaj również cenę, była na promocji, kosztowała dziewięć złotych. Nie wiem czemu, ale jakoś tej ceny nie po drodze mi było zedrzeć. Także to coś, co nosiłam z sobą do pracy, non-stop miałam w torebce. Jak potrzebowałam jakiegokolwiek odświeżenia, ten produkt miałam cały czas ze sobą. Jeżeli jesteśmy przy zapachach, zapach tego miesiąca to są perfumy Halloween, które oczywiście kupiłam na Duty Free, czyli na strefie bezcłowej, jak wracaliśmy z Teneryfy. Zapach zdecydowanie mój, bardzo świeży, bardzo elegancki, długo utrzymuje się na moim ciele i muszę Wam powiedzieć, że się nie rozczarowałam, jestem mega zadowolona i to jest zapach, który naprawdę przez ten miesiąc towarzyszył mi praktycznie codziennie. Także Halloween, bardzo fajna buteleczka, fioletowe, fajnie wyglądają, długo utrzymują się na ciele, czego, moi drodzy, chcieć więcej. E, lakier, który w tym miesiącu, jak i w poprzednich, non-stop gości na moich palcach, na moich paznokciach, przepraszam, to jest oczywiście Miss Sporty e, i kolorek trzydzieści dziewięćdziesiąt cztery, ten żółty, który również mogliście już u mnie zobaczyć, bo, bo pokazuję go dość często. Nic się nie zmieniło w tej kwestii. E, dzisiaj pierwszy raz mam niepomalowane paznokcie i po prostu czuję się jak półnaga, moi drodzy. Także kolejny ulubieniec. I teraz szybciusieńko, ym, niekosmetyczni ulubieńcy, e, postanowiłam zrobić taki znowu mały miszmasz, jako że chcę Wam powiedzieć o kilku rzeczach, więc postanowiłam wtrącić je w ten filmik. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe. Świeczka, e, którą w tym miesiącu najczęściej paliłam, e, która gościła non-stop e, e, w moim salonie. Moi goście, którzy do mnie przychodzili, cały czas mogli czuć jej zapach. Jest to A Child Wish z Yankee Candle. E, świeczka wygląda tak, jest to ta malutka, zobaczcie na zużycie. Ja po prostu mam fazy na palenie świeczek. Palę po prostu po pół dnia. Pachnie ślicznie, bardzo delikatnie. Może zapach nie jest mocno intensywny, bo, bo nie jest aż tak mocno intensywny. Jest bardzo delikatny, przyjemny i, i bardzo fajny. Polecam gorąco. E, dobra, i przechodzimy do takich rzeczy jedzeniowych. E, pierwsza sprawa.
Są to takie grzanki. Ja mam akurat y, o smaku ser i garlic, czyli cheese and garlic, y, ser i czosnek. Bardzo fajna sprawa do zrobienia szybkiej sałatki. Uwierzcie mi. E, wygląda opakowanie tak. Ja zakupiłam to w Tesco. Wiem, że możecie wszędzie to kupić. Są to po prostu takie fajne, twarde grzaneczki, które są świetne, ponieważ wystarczy tylko wrzucić rukolę, cebulę, pomidorki koktajlowe, pierś z kurczaka, takie grzanki, na górę posypać pestkami słonecznika bądź mm, migdałami i mamy gotową sałatkę. Coś na szybko, coś fajnego, bardzo fajnie się komponuje, polecam bardzo gorąco. Ostatnio Bugi idzie na łatwiznę i dodaje to do wszystkich sałatek, ale gościom smakuje. Także polecam bardzo gorąco, wypróbujcie, na pewno urozmaicie niejedną sałatkę. I dwa ostatnie produkty, tak naprawdę jeden. E, mówiłam Wam, że już od jakiegoś czasu staram się nie pić mleka, piję mleko migdałowe. E, piłam chyba z tej firmy Apro, e, różne tam jakieś inne. Dorwałam e, najlepsze mleko migdałowe, jakie kiedykolwiek e, udało mi się pić. I to jest tak, tak zwany Almond Breezer. Wygląda tak. E, ten akurat jest e, bez słodzika, bez cukru. Ma tylko dwadzieścia dziewięć kalorii, także jest świetny. A tutaj mam już napoczęte, przyniosłam Wam z lodówki te zielone, oryginalne. Bardzo fajna sprawa, super sprawdza się do różnego rodzaju smoothie, do szejków, do owsianki, do płatków owsianych, do, no po prostu do wszystkiego, nawet do kawy fajnie, e, fajnie pasuje. Mm, ja robię właśnie jeszcze musli, musli, tak, musli z bananem, z truskawkami i z tym mlekiem, także polecam bardzo gorąco. Ja je zakupiłam w Tesco, wiem, że są dostępne jeszcze w Asdzie. Najlepsze mleko migdałowe, jakie kiedykolwiek udało mi się pić. Uważam, że to jest najlepsza firma, e, która e, produkuje właśnie mleka e, migdałowe. Spróbujcie koniecznie, jeżeli lubicie, jeżeli jesteście fanami takiego mleka, jeżeli nie pijecie zwykłego mleka, na pewno Wam posmakuje, bo jest naprawdę rewelacyjne. Także to by było na tyle, moi drodzy. Mm, ulubieńcy sierpnia dobiegają końca. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Piszcie koniecznie, co Was w tym miesiącu zauroczyło, co najczęściej używaliście i co polecacie. Bardzo chętnie przeczytam i bardzo chętnie przetestuję. Pozdrawiam serdecznie, ściskam mocno i przesyłam mm, tysiące buziaków. Na razie, pa pa!